Interkom według mnie na takiej, na takiej wycieczce to jest, w ogóle na wycieczce, na motor to jest fajna rzecz.
Rządź. Znaczy ja w ogóle właśnie uważam, że interkom to jest strzał w dziesiątkę. Ja pierwszy interkom go Freedcona no kupiłem po to, żeby jak jeżdżę, wiesz, w pracy na motorku, to żeby mógł przez telefon rozmawiać.
No.
No ja tych telefonów mam no kupę, nie? Więc to mi ułatwia, daje swobodę, o.
Tak, tak, tak.
Że nie muszę się spinać, wiem, że sobie jadę na spokojnie na motorku i mogę dalej e, pracować, nie?
Dokładnie.
Dodatkowo jak teraz Agnieszce dokupiłem, no to też super, jedziemy sobie, komunikacja cały czas, coś można porozmawiać, a ja nic sobie nawet kupię radyjko, czy tam Spotify'a puścić.
No.
Tylko że teraz jak porównuję, no to Cardo, kurczę, do Freedcona, no sorry, Freedcon, ale, e, ale Cardo zrobił robotę.
<laughs> Ale jakość dźwięku jest super, nie?
Przede wszystkim, no to znaczy, jakość dźwięku mnie zabiła od razu, jak e, odpaliłem pierwszy raz.
Mhm.
Wiesz, ten dźwięk, myślę, ja nie mogę, panie, co to jest? Dopiero później zobaczyłem, że to J B L.